Bo się kurde zapędzisz.
Aha, Jezu, ja tutaj szukam, szukam was, gdzie jesteście, a przecież ja jestem tylko u siebie. Ja pierdolę.
<laughs>
Pęd! O, dawaj mi.
O.
Zajebiście.
No, do łonaczania.
Kurwa, w końcu.
Uuu. O. Karwasze dla healera.
Silny atak. O, to też poproszę.
Jakiego killera?
No bo jest klasa healer, nie? No, to znaczy healer.
Gościu umarł.
A, bo ja zrozumiałem killer.
Ej, on umarł.
Kto umarł?
No, handlarz.
Co?
Chyba twój ryj.
Znaczy, wygląda, jakby umarł. I mu ręka przebija się przez fotel.
XD. Klipuj.
Co? To ci u mnie normalnie działa.
No, u mnie leży na tym krześle i tylko głową rusza, nic więcej. A ręka mu, wiesz, tak się gibała jakby ten, jakby wiesz, bezwładnie.
Mhm. Proszę otworzyć je bardziej.
Nie.
Otwórz bardziej te drzwi.
<laughs> Nie.
No otwórz je.
Nie.
No weź je otwórz, stary.
A gdzie tam?
No Kazik, no.
Skiśniecie tam teraz.
No Kazik, no.
No Kazik, chodź tu no.
No Kazik, no. No weź, przestań.
No nie, no nie. Nie otworzą mi drzwi, no.
Ej, a ja jestem w środku?
No jesteś.
No to chodź tu, Paku. Gdzie tam leziesz? Gdzie leziesz?
To ej, a jak Paku wyszedł?
No on jest na dole.
O, nareszcie.
O, w końcu.
Co?
Ej, co?
Co?
Drzwi się wybiły w ścianę. W sensie, że tak się szeroko otworzyły, że są w ścianie.
No, otworzył je bardziej.
O, do klipa.
Ten autochwyt?
Tak.
Tak.
No to może dlatego wam nie chcę ten chwycić.
Nie?
No nie, bo ja przecież trzymam spację.
Nie wiem.
Ja to wyłączyłem, bo mnie denerwowało, więc
Dobra. Agata Pała mam. Dobra.
A.
lepiej mi się gra bez tego.
Nie, mnie jak na razie nie wkurza, więc...
Ja wtedy się chwytam. Ja się chwytam wtedy, kiedy chcę się chwytnąć.
Chwyć się. Urr. Dobra, gdzie teraz?
Lubię mieć większą kontrolę nad moim ciałem.
Tam nasze ziomeczki?
<laughs> No.
Umieranko mają?
Czemu niby oni tu są? Z jakiej paki oni tu są?
No bo nam pomagają.
Okej.
Czy co?
Kazik, przestań się bugować, tak?
<laughs> Sorry, to przypadkiem.
A trzeba tam wyżej wleść?
Nie, to już na dół.
Ta? Jak się tam dostać?
No. Trzeba sobie pierwsze wyjść na to.
Dobra, spuszczę wam tą drabinkę, będzie wam łatwiej. Macie.
Proszę się nie spuszczać.
Jak to drabinkę? Gdzie masz
No tu.
<laughs>
drabinkę?
Tu.
Tu jest drabinka, spuściłem wam.
A,
A gdzie tu jest dalej?
Tutaj też jest druga. Czekaj, nie to.
Też jest drabinka.
Tutaj też gdzieś była.
tu trzeba se przelecieć i trzeba se liną przelecieć na drugą linę i potem na kolejną linę. Teraz tutaj i potem tam na górę i potem z tamtej góry na tamtą górę.
Tam jest 6 metrów inhibitor.
To była lina. Mi się w ogóle ona nie renderowała. Dopiero jak ty skoczyłeś, to mi się pojawiła. <laughs>
Tam i nie użyję liny. <laughs> Okej, prawie mi się nie udało.
Kurwa, ja nie chciałem tu wrócić.
A jak stąd wyjść?
No tak.
No po linie.
O kurwa.
Ewe, złapiesz mnie?
Jak cię mam złapać?
Rękami. <laughs>
O kurwa, złapał się.
Da się? Ale ty masz ten przyspieszenie, Kaziu?
No.
Czy nie masz? A no to dobra, to dawaj.
Nara.
Nara.
<laughs>
Co jest?
Jak na tych filmikach z kotami.
Klip.
<laughs>
A jak się złapać tej liny, bo już...
Ty masz przyspieszenie, Kaziu? Mam. Klip.
Ja nawet go użyłem.
<laughs>
Na razie.
<laughs> Ja nawet go użyłem.
Dobra.
O, i tam są mural. No tutaj, gdzie jestem.
Gdzie to jest? A no widzę mural.
I tutaj powinno leżeć.
A, bo to są te graffiti do zbierania.
No. O, coś nowego. Latające.
No jest mural.
Motylem jestem.
Latające te.
A ten jaki kurwa paraliż dostał. Padakę ma.
U was też to lata?
No.
To lata.
I mam zombiaka pod ziemią.
O to.
A no lata.
O, mam zombiaka pod ziemią.
Ja też. O kurde. Uciekajcie, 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 uciekajcie.
Dolicz. <clears throat>
Dobra, wszyscy wiemy, że tutaj się wychodzi tylko po to, żeby przeskoczyć na ten drugi mostek i wejść tamtędy.
A no w sumie to.
Co ja nie wiedziawszy.
No świetnie, se spadłem.
Łajeł. Dobra, możecie się do mnie tepnąć. Ruchnę wajchą.
Wlazłem.
No to odpalaj tepa. Bo ja nie mogę.
O, inhibitory. O, tu jaki burdel, kurwa.
Mogę. Wszystko mogę otworzyć, nie ma tepania.
Aha, czyli muszę wrócić.
Ty. A, pewnie jakbyśmy za daleko poszli, to będzie, że opuszczasz 4 misji.
Pewnie tak.
No.
A tutaj burdel zrobili.
Nawet Ale mają fajną miejscówkę.
Zombiak lewituje nad przepaścią.
Rób screena i klipa.
Zrobiłem.
Gabuzda.
Kabuzda.
Lawenda.
O kurwa. Ale wielka
Malka.
Pomidorki.
brukselka.
Więcej wody rzucę w kaska.
Co? Jak śmiesz? Nie.
Gdzie jest Kazik?
<laughs> Co?
Kazik, masz.
Ale masz zeza.
Ale dziwna fioletowa brukselka.
Jak śmiesz. Nie, jak śmiesz, troglodyto.
Dobra, obrobiłem cały hotel. Mogę wskoczyć.
To pewnie jakaś nowa odmiana. Fioletokselka.
Ale się klepali.
No dobra, no. Kazik, znowu na siebie musimy czekać.
Czekajcie, bo ja klipuję wodę, która w ogóle z kosmosu spada chyba.
Spada przed kranem.
Tak.
No.
Brzmi nieźle.
Oczywiście ręce też, kurde, przed tą wodą wystawiłem.